Chciałbym wam opowiedzieć historię. Historię dawniej bardzo sławną, może już trochę zapomnianą, ale historię, która zawsze była cudowną i wszyscy o niej mówili i wszyscy ją czytali. A chodzi o mistrza Twardowskiego, no, który do tej pory właściwie siedzi na księżycu. Zacznijmy. Rozdział pierwszy. Jako ojciec Twardowskiego napadnięty był w drodze, gdy do domu wracał i co stąd wynikało. Ciemno już nocą jechał szlachcic Twardowski okolicą Podgórza, a było to w miesiącu sierpniu i na burzę się zbierało. Koń jego spędzony długą drogą nie był już posłuszny nalegającym jeźdźca ostrogu. Lecz na przemian to po niebie spoglądał, to pod nogami gładszą ścieżkę wybierał. Nareszcie wjechali w zarośla gęste, którymi snuł się gościniec, poprzerzynany wybitnymi przez deszcze wodomyniami. Tu jeszcze strasznie się zrobiło się szlachcicowi, jeszcze trudniej było iść koniowi. Oddalone tylko błyskawice, przemykające się po niebie czarnym, wskazywały niekiedy drogę, słabo ją i chwilowo tylko oświecając. Szlachcic wzdychał ciężko, bo dawno był już z domu, a w domu miał żonę młodą, żonę ukochaną i lękał się zbójców, gdyż w tosie wiózł drobny ładunek, spieniężony po stryjku spadek. Koń, wtórując panu, zżynał się, chrapał, nastawiał uszy i niekiedy się zatrzymywał, jakby się czego lękał, zwracając głowę ku zaroślom. Gdy jeździec nagli konia, a koń od opiera, nagle przy świetle błyskawicy ukazały się w krzakach twarze kilku zbójców i dał się słyszeć głos przeraźliwy. Stój! Zabłysły w krzakach rusznice i jeden poskoczył przeciw szlachcicowi, za nim drugi i trzeci się wsunął. Koń przestraszony w bok się rzucił, potem chciał naprzód, ale nie mógł, bo go jeden ze zbójców chwycił silnie za uzdę. Przelękniony szlachcic rączo chwycił się do szabli, a ratunek był nieprędki przeciw nastawionym rusznicom opryszków. Zawołał więc w sercu z rozpaczą: Ratuj, kto żyw, choćby diabeł sam!
Gdy się tak osaczony przez zbójców szablą im zasłania, a koń na tył przypada, rwąc się temu, który go zatrzymywał, nim opryszki strzelec czas mieli, ponad nimi w górze dał się słyszeć głos jakiś, który ich tak pomięszał, że stanęli wryci, zapomniawszy o podróżnym i nie ciągnąc go już w las za sobą. On krzyczeć zaczął, koń się wyrywał, a w ten nadbiegł z wielkim tententem drogą ogromny mężczyzna na czarnym koniu, prowadząc za sobą kilku jeszcze ludzi. Jak tylko go zobaczyli, zbójcy odstąpili Twardowskiemu. Rzucili się nazad zarośla, a on, korzystając z niespodziewanego ratunku, śpiesznie zaczął uciekać. Tymczasem coraz się jeszcze zaciemniało, chmurzyło, wiatr dął silniejszy, błyskawice przelatywały nad głowami szlachcica, który zimnym potem okryty, przerażony świeżym wypadkiem i myślą, jaką miał w niebezpieczeństwie, mijał szybko zarośla i wybiegłszy na pola, dopiero żegnając się Bożej męki na gładkim gościńcu, koniowi zaspanemu sfolgował. Zaledwie zwolnił kroku, zdało mu się, że sobą ten ten słyszy. Obejrzał się niespokojnie, czarny jego wybawca jechał za nim sam jeden. W chwili, kiedy szlachcic poza zasięg spoglądał, błyskawica oświecała twarz jeźdźca bladą dziwnego wyrazu. Zdało się Twardowskiemu, że podobną widział u panny Maryi w Krakowie, odmalowaną na obrazie świętym Michała Archanioła u nóg zwycięzcy. Wpadłszy na tę myśl, chciał się przeżegnać, ale rękę ruszyć nie mógł. Ja drugi raz nie śmiał się nawet obejrzeć i znowu konia popędził. Tymczasem zbliżała się burza z ulewą. Grzmot toczył się w chmurach, to poważny jak głos kaznodziej, to przeraźliwie trzaskający, jak gdyby niebo pękało, to nagle urywany i znów odbijający się w górach, odskakujący od ich boków, powtarzający się długo, umierający powolnie. Błyskawice świeciły na niebie, mijąc jedna drugą, zlewając się, przerzynane sznurkami piorunów i ukazujące świat w dziwnym blasku i dziwnych kształtach. Deszcz ulewny trzepał w twarz podróżnego z wiatrem ciepłym i duszącym. Mimo huku grzmotów, szumu deszczu i wiatru usłyszał wkrótce za sobą Twardowski te słowa czarnego towarzysza, wymówione z uśmiechem. Dobry wieczór wam. Także to uciekacie ode mnie, nie podziękowawszy nawet?
O, dobry wieczór, rzekł cicho szlachcic. Zaiste nie było czasu dziękować w lesie, a teraz trzeba szukać schronienia od burzy. O, do gospody daleko, odpowiedział czarny jeździec, równając się z Twardowskim. A od zbójców jesteś teraz wasze bezpieczny. Zwolnij więc kroku, mamy coś z sobą do pomówienia. Musiał Twardowski uczynić, jak chciał wybawca, lecz gdy konia wstrzymywał, przejmował go mimowolnie strach. Kto wie, czy nie gorszy jeszcze od tego, którym był przejęty, gdy go zbójcy napadli. Wezwałeś mnie wasze i przybyłem, rzekł czarny po chwili. Ja? Spytał szlachcic. Ja? A przypomnij tylko sobie, zawsze uśmiechając się, mówił dalej towarzysz, albo żeś nie rzekł w sobie, ratuj choćby diabeł sam. No, a któż ty jesteś? A ten kogoś wezwał, odpowiedział spokojnie czarny. Jestem diabeł. Twardowski począł drżeć mocno i ciągle chciał się żegnać, ale ciągle ręki podnieść nie mógł, choć ją miał wolną. Czuł w niej jakiś ciężar niezwyczajny. No, cóż tak milczysz, rzekł diabeł. Czyliś mi nie rad? Wszakże w czas przybyłem, a gdyby nie ja, przepadłbyś i ty, i twój trzos dobrze nabity, a żona by płakała. Może co chcesz za to, a puść mnie wolno, wybąknął szlachcic ze strachem. E, ja niewiele wymagam, niewiele i pieniędzy nie potrzebuję. Duszy twojej broni pacierz żony i twoje jałmużny. A czegoż chcesz? Czego? Spytał ośmielony już Twardowski. Mówże prędko. No, co się spieszysz? Odpowiedział diabeł. Noc długa jeszcze, a ja nie mam nic do roboty. Westchnął podróżny i nim zżymał się nieustannie. Wiesz co, diable, rzekł w końcu Twardowski. A weź sobie co chcesz, ale puszczaj mnie prędzej. Na co się spieszyć, odpowiedział diabeł. Twój koń zmęczony, gospoda daleko. Będzie czasu, będzie jeszcze dosyć czasu. A cóż przecie chcesz ode mnie? E, właśnie o tem myślę, odpowiedział czarny, jadąc ciągle obok Twardowskiego. Szlachcicowi coraz ciężej robiło się na sercu, coraz większy brał go strach i nic, i na nic nie zważał, ni wzrastającą burzę ponad głowami, ni bijące pioruny, nie słyszał huku grzmotów i nie czuł ulewnego deszczu.
Nie chcę cię bardzo, odzierak, rzekł nareszcie szatan ze śmiechem. Oto dasz mi to, co zastaniesz w domu, a o czem nie wiesz, czego się nie spodziewasz i na co nie rachujesz. Tym sposobem nie poniesiesz żadnej straty, a mnie wynagrodzisz. Ale hmm, hmm, cóż to <laughs> może być? No, a czy ja wiem, rzekł diabeł? To się później okaże. Mnie lada co wystarczy. Teraz tak mało zyskuję. A więc dobrze, odpowiedział Twardowski po chwili namysłu. Ósm dopiero miesięcy, jak wyjechałem z domu. Nie wiem, co by tam przybyć mogło. Zgoda. Zgoda, powtórzył radośnie szatan. Doprawdy zgoda? Słowo? Verbum. Verbum nobile, debet esse stabile, dodał diabeł. No czekajże, to mówiąc zatrzymał konia i szlachcicowi także stanąć kazał. Ponad ich głowy warczała burza. Lał wzmagający się jeszcze deszcz. Szatan wskazał szlachcicowi rozłożysty dąb stojący pod drogą i tam go <coughs> zaprosił. <coughs> Tu nie widzieć jak zniknął koń, a szatan, zostawszy pieszo, począł dobywać z kieszeni różnych manatków. Naprzód kawałek świeczki z trupiej tłustości, potem długi list pargaminu, potem kałamarzyk z inkustem i pióro. Wszystko to działo się niezmiernie prędko, a szlachcic siedział na koniu i drżał, patrząc na przygotowania. Diabeł potarł świecę o nogę i zapalił ją. Siadł potem pod drzewem i zaczął pisać szybko, położywszy pargamin na kolanie. Cyrograf. Trwało to tylko chwilę. Wnet zerwał się i podał do przeczytania Twardowskiemu, który przy świetle bladem świeczki przebiegł oczyma formalnie sporządzony akt i sięgnął po pióro do podpisu. Ale wtem szatan ujął go za lewą rękę i nim się miał czas opamiętać, ukłuł w mały palec, umoczył we krwi pióro i dopiero je podał. W milczeniu podpisał się szlachcic Manu Propria. Wzdychając i ledwie ostatnie głoski kończył, ogarnęła go niespokojność jakaś jeszcze gorsza niż przódy.
Nim spojrzał już nawet na diabła, zwrócił, poparł konia i leciał bez pamięci. Lecz gdy tak bierze, a koń posłuszny, choć zmęczony, wyciąga się jak może, zdało mu się, jakoby śród burzy i grzmotów słyszał kilka razy za sobą śmiech przeraźliwy, przerażający śmiech, jakiego usta ludzkie nigdy nie wydały. Pytał siebie, co to ma być może? Co to być może? Może sowa huczała? Może puszczyk tak śpiewał? Może wiatr tak świstał? Lecz w duszy wiedział, że nie tak huczy sowa, nie tak puszczyk śpiewa i nie tak wiatr świszcze. Tęsknił bardziej do domu i pędził w dal, aż do domu.